Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test jeszcze gorącej jak świeże bułeczki nowej kolekcji Bell z Biedronki. I w kolekcji znalazło się kilka produktów, zapowiada się całkiem obiecująco. Mamy tutaj m.in. podkład, który jest dostępny w dwóch odcieniach. Oprócz tego jest jeszcze blurujący puder w kompakcie, sypki rozświetlacz, którego jestem bardzo ciekawa, utrwalająca mgiełka do makijażu, dwa pigmenty, jeden w takim bardziej liliowym, jasnofioletowym kolorze, a drugi w takim bardziej klasycznym kolorze. I do tego mamy jeszcze błyszczyk. Także specjalnie dla Was dzisiaj nagrywam ten test i powiem Wam, czym warto się zainteresować, a czym niekoniecznie. Kolekcja nazywa się Blinkbang i tutaj mam opis wszystkich produktów, więc postaram się Wam czytać przed użyciem danego produktu mniej więcej, czego mamy oczekiwać od danego produktu. I powiem Wam, że się zdziwiłam, gdy paczka do mnie przyszła, bo nie spodziewałam się, że jeszcze jakaś kolekcja Bell się w tym roku pojawi. Myślałam, ta kolekcja zimowa, która wyszła prawie równocześnie z kolekcją w listopadzie, to jest właśnie kolekcja na grudzień, ale niestety myliłam się. Tamtej jeszcze nie zdążyłam przetestować, a już pojawiła się kolejna. Prosiliście mnie o test tej kolekcji na Instagramie, gdy pokazałam Wam, że dostałam właśnie paczkę od Bell, więc cóż, przechodzimy do testu. Mam nadzieję, że interesuje Was taka tematyka odcinka. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciuku w górę, o subskrypcji i zapraszam Was bliżej siebie. Przechodzimy do makijażu. Zacznijmy sobie oczywiście od podkładu. Jest to trwały podkład z kwasem hialuronowym. Idealnie wyrównuje kolor skóry, doskonale się z nią stapia, pozostawia efekt drugiej skóry. Zmniejsza widoczność niedoskonałości oraz optycznie wygładza skórę. Jest napisane, że ten podkład jest nawilżający, także jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o formułę, to jest dosyć lejący. Naprawdę jest to produkt, który jest rzadki. Tutaj możecie zobaczyć, że dosyć szybko spływa, także raczej taka lekka konsystencja. Ja myślę, że ten odcień 2 będzie dla mnie dobry. Jedynka będzie na pewno zbyt jasna. Na pewno jest to kolor, jakiego sama bym pewnie nie wybrała, bo jest on żółty, także ja raczej lubię takie bardziej piaskowe odcienie, ale sprawdźmy, jak będzie się pracowało z tym podkładem. Ja używam sobie gąbeczki, bo tak najbardziej lubię. Bardzo ładny zapach, taki delikatny. Na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że fajnie, delikatnie wyrównuje koloryt skóry. Może pierwsza warstwa nie daje jakiegoś super mocnego krycia, widzicie, zaczerwienienia raczej spod spodu mi przebijają, także użyjemy sobie na pewno kolejnej warstwy. Na pewno konsystencja jest bardzo lekka, przyjemna, dobrze się rozprowadza. Dołożę sobie drugą warstwę na policzkach. Kolor jest całkiem ok, nie ma tu jakiegoś dużego odcięcia pomiędzy szyją. Oczywiście wolałabym, żeby był bardziej taki piaskowy. Jeśli nie ma, no to nie ma.
Skóra wygląda bardzo ładnie, to nie jest zbyt duże rozświetlenie. Wygląda tak zdrowo, na nawilżoną. Jeśli chodzi o krycie, to jest raczej średnie, tak bym powiedziałam. Delikatnie daje się budować, ale tutaj musiałam nałożyć 3 warstwy na policzek, żeby przykryło mi zaczerwienienia. Także ogólnie jak najbardziej przy pierwszym użyciu na plus, bardzo delikatny, fajny produkt i kolor też wydaje mi się, że jest całkiem ok. Swoją drogą ten odcień Cheers, czyli 01, zobaczcie, jaki on ma fajny, jasny odcień. Wydaje mi się, że tutaj dla bladziochów też będzie to fajny kolor. Jeśli ktoś ma bardzo jasną karnację, to myślę, że warto się zainteresować tym kolorem, bo jest bardzo fajny, jasny i ładny ten odcień. Korektor i tutaj wezmę jeden z moich ulubionych korektorów, czyli właśnie też od Bell z tej serii nawilżającej. Jeśli chodzi o bronzer, to tutaj nakładam bronzer od Sheglam. To jest odcień Golden Sun, mam już go prawie na wykończeniu. I powiem Wam, że fajnie się rozprowadza, nie widzę, żeby jakieś problemy tutaj były z tym podkładem, żeby coś się wytracało, żeby się robiły jakieś dziury. Także fajnie mi tutaj gra z tym bronzerem. I róż również od Sheglam, to jest odcień Love Cake. Uwielbiam te produkty do konturowania, są super, dostałam je w prezencie. Używam ich bardzo, bardzo często. Róż jest taki świeży. Nic się absolutnie nie działo z tym podkładem. Wygląda to, uważam, bardzo fajnie. Także przechodzimy sobie do przypudrowania twarzy i tutaj mamy puder. Na swatchu nic tu prawie nie widać, więc zobaczmy na twarzy. Puder jest bardzo gładki, nie ma żadnych drobinek. Raczej widzę, że daje taki efekt wygładzenia, także nie jest to puder, który ma jakieś drobinki rozświetlające, tylko właśnie czuję pod palcami takie wygładzenie. I na ulotce jest napisane, że jest to blurujący puder do twarzy. Zapewni nieskazitelny wygląd cery, optycznie wygładza, zmniejsza widoczność porów, pozostawiając modny efekt blur. Jest dostępny w uniwersalnym odcieniu numer 1. Nie ma więcej odcieni, tylko jeden, także sprawdźmy sobie. Wezmę jakiś pędzel, nakładam na całą twarz. Też bardzo ładnie pachnie. Ta kolekcja ma taki delikatny, powiedziałabym, perfumowany zapach. No zdecydowanie widać tutaj wygładzenie, zwłaszcza jak nałożyłam na te produkty właśnie do konturowania. Coś innego niż w poprzednich kolekcjach, w sensie w ostatnich dwóch czy trzech chyba nie było takiego pudru, bo ostatnio były same takie satynowe, a ten jest faktycznie taki wygładzający. Ten efekt wygładzenia myślę, że będzie widać najbardziej w kamerze. Sprawdźmy sobie teraz mgiełkę. Oj.
Dobra, kilka razy tu musiałam psiknąć, bo poleciały takie duże krople pierwsze 3 razy. Wydaje mi się, że mgiełka wypuszcza bardzo dużo produktu naraz, także trzeba uważać tutaj z nią, bo widzę nawet na twarzy takie mokre gdzieś miejscami plamy, także nie jest to równomiernie, nawet na czole, nie wiem, czy to będzie widać, że zrobiły się takie plamki gdzieś miejscami, także nie jest to zdecydowanie atomizer w stylu na przykład Rare Beauty, wiadomo, że to jest inna cena, ale tutaj zdecydowanie ta mgiełka to jest taki mały strumień, bardzo są drobne te kropelki, a tutaj przy naciśnięciu, nawet słychać tego produktu, wylatuje więcej, także trzeba uważać, no ja bym tutaj psikała po prostu bardziej z daleka, bo widać po prostu na skórze takie większe krople tego płynu, więc jest napisane, że zapewnia długotrwały, nieskazitelny wygląd cery, maksymalnie utrwala make-up. Jest napisane, że żeby odczekać chwilę, aż mgiełka zastygnie, także jestem bardzo ciekawa. Powiem Wam, że dzisiaj ten makijaż ponoszę chwilę, więc zobaczę, czy dzisiaj wrzucę ten odcinek, czy jutro rano. Na pewno zostawiam taki update w komentarzu. Na pewno ponoszę ten makijaż troszeczkę i zobaczę, czy faktycznie ten makijaż dłużej się utrzymał na skórze. No i teraz przechodzę sobie do rozświetlacza. W sumie mogłam rozświetlacz nałożyć przed tym utrwaleniem, ale już trudno. Zapomniałam, że jeszcze jest rozświetlacz. Rozświetlacz jest w takim pudełeczku. On jest, słuchajcie, z sypki. I tutaj mamy też takie zabezpieczenie. Także sprawdźmy, jak wygląda na swatchu. W swatchu taki, powiedzmy, klasyczny odcień złota. Bardzo ładny. Powiem Wam, że jest bardzo drobno zmielony. Wygląda fajnie. Podoba mi się. I sprawdźmy na twarzy. Ja rozrabiam sobie pędzelkiem na dłoni, tak żeby tego produktu za dużo nie przenieść na twarz. Powiem Wam, że rozświetlacz jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Nie wypada tak chłodno na skórze. Jest to cieplejszy odcień niż jakbyście wzięły taki szampański odcień. Ten odcień jest taki bardziej nudziakowy. Wygląda przepięknie. Taki wygładzający. Wydaje mi się, że to nie będzie produkt, który będzie jakoś mocno podkreślał niedoskonałości. No rozświetlacz, powiem Wam, że jak za tę cenę, nie wiem ile on kosztuje, to musiała sprawdzić na stronie, ale pewnie kilkanaście złotych maksymalnie. Wygląda bardzo ładnie. Myślę, że tutaj każda sroczka z takiego rozświetlacza będzie zadowolona. Jest naprawdę bardzo ładny i myślę, że też nada się fajnie na dekolt. Bardzo ładnie, taki subtelny błysk. Dobrze, tyle o rozświetlaczu. To teraz przechodzimy do makijażu oka i zrobię naprawdę bardzo łatwy, szybki makijaż, tak żeby Wam pokazać te dwa pigmenty głównie na oczkach. Ten pigment będzie na środku powieki, a ten jasno-różowy po prostu nałożę we wewnętrznym kąciku. Chciałabym coś takiego zrobić. Nie będę tutaj nie wiadomo ile czasu spędzać nad makijażem oka, raczej skupię się na tym, żeby po prostu pokazać Wam te dwa produkty. Także nałożę sobie korektor od Rimmel Multitasker.
I pigmenty mamy dostępne w dwóch odcieniach. Pierwszy z nich to taki bardzo jasny, chłodny fiolet i drugi już myślę w takim bardzo klasycznym kolorze, który już w Bell się na pewno pojawiał. Ten jasno-fioletowy jest chłodniejszy, ten drugi jest odrobinę cieplejszy, ja to nazywam takie stare różowe złoto i takie dwa odcienie mamy w tej kolekcji, jeśli chodzi o pigmenty. Moim zdaniem są bardzo ładne, zwłaszcza ten fioletowy mi się podoba, ale ten drugi też jest całkiem ok. I zaczniemy sobie od tego jasnego i nałożę go w wewnętrznym kąciku. Tutaj producent zaleca, aby nakładać je na mokrą bazę, mokry korektor, czyli takie mokre podłoże i faktycznie mam korektor, tutaj się fajnie przyklejają. No muszę Wam powiedzieć, że ten odcień jest bardzo ładny. Teraz wezmę płaski pędzel i na środku powieki nałożę ten ciemniejszy. Bardzo fajnie się przykleja do korektora, tutaj mało co się sypie. Oczywiście na klej będzie bezpiecznie, więc jeśli nie chcecie mieć żadnego osypu, to myślę, że tutaj na kleju będzie też dłuższa trwałość na pewno. Fajnie się też te dwa kolory ze sobą łączą. No muszę powiedzieć, że bardzo fajnie wyglądają te pigmenty. Jak za tę cenę, to wydaje mi się, że przyzwoity błysk. I teraz podkreślę sobie zewnętrzny kącik brązem, z bronzerem po prostu. Tak, żeby dopełnić ten makijaż. Brązowy eyeliner. I dosłownie odrobina ciemnego brązu w zewnętrznym kąciku, tak żeby jeszcze delikatnie przyciemnić ten makijaż. Makijaż oka jest już skończony, myślę, że wyszedł całkiem sympatycznie, odrobina koloru. Na dolną powiekę nałożyłam sobie bronzer i na linię wodną nałożyłam eyeliner Latte od Apolki, a w wewnętrznym kąciku na dole dołożyłam sobie jeszcze odrobinę tego pigmentu 01. I tutaj od razu Wam mogę powiedzieć, że uważajcie, nakładajcie na mokrą bazę, czyli na korektor albo na klej, bo tutaj jak nałożyłam sobie już bez korektora na dół, w sensie przypudrowany korektor mam na dole, to niestety ten pigment się mi tutaj posypał. I jestem ciekawa, jak będzie wyglądał wieczorem, także na pewno dam Wam znać w komentarzu. I w sumie ostatni element kolekcji, jaki mi został, to błyszczyk do ust. Nie ukrywam, że kolor bardzo mi się podoba. Ja lubię takie odcienie. Nie nakładam żadnej konturówki. Myślę, że nałożę go solo. Bardzo kremowy. I tak od razu zostaje na miejscu, jak go nakładamy. Trochę jak taki lakier do ust. Krycie super. Zobaczcie, jak ładnie kryje. Zapach mi przypomina mambę malinową. Jedyny minus niestety to, że Się troszkę klei. Szkoda, że ten odcień jest taki bardziej nudziakowy, jak w opakowaniu, taki zgaszony, jednak na ustach wypada troszeczkę cieplej. I tak wygląda skończony makijaż. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się ten test i czy coś z tej kolekcji przypadło Wam do gustu. Ja powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona tymi kosmetykami. Podkład wygląda fantastycznie. Od rozpoczęcia makijażu minęła właściwie godzina i tutaj nie widzę, żeby coś się działo. Ładnie ten kolor zgrywa się z kolorem tutaj do mojego dekoltu, także wszystko tutaj ładnie pasuje. Ten odcień 2 w zasadzie bardzo fajnie dopasowuje się do koloru skóry. Myślę, że osoby, które mają jaśniejszą karnację lub są bardzo blade, mogą tutaj uderzać w tą jedynkę, bo jest naprawdę bardzo jasna i ma bardzo ładny odcień. Nie jest ani żółty, ani jakiś różowy, także myślę, że może pasować naprawdę wielu osobom. Dla osób, które lubią nawilżające podkłady, to myślę, że warto przetestować. Nie znam cen, tak jak Wam już mówiłam, tych produktów, bo niestety na tej ulotce nie jest nic napisane. Także to już musicie szukać w Biedronce, ale myślę, że ten podkład nie kosztuje więcej niż 15 zł. Także podkład jak na tę chwilę super, myślę, że więcej powiem Wam za jakiś czas. Kolejny kosmetyk, którego używałam, to puder. Puder, powiem Wam, że jest taki wygładzający, blurujący skórę. Ja takich produktów nie lubię. Od razu Wam powiem, że wolę bardziej rozświetlające pudry, więc raczej nie będzie to kosmetyk, z którego będę częściej korzystać, ale rozumiem, że są na pewno wśród Was osoby, które lubią takie wygładzające pudry. No i tutaj nie ma żadnej drobiny, nie ma żadnej satynowej poświaty, faktycznie to wygładzenie na twarzy jest widoczne, także myślę, że to już jest taki puder, który gdzieś tam w Biedronce w poprzednich kolekcjach się na pewno pojawił, także jeśli skończył Wam się poprzedni puder blurujący, to myślę, że ten spokojnie możecie wziąć. Pory są fajnie wygładzone i tak jak mówię, twarz jest wygładzona. Tutaj nie zauważyłam, żeby on jakoś przyciemnił mi podkład, także jeśli szukacie jakiegoś wygładzającego, taniego pudru, to myślę, że jest naprawdę ok. Kolejny kosmetyk, którego używałam, to rozświetlacz i uważam, że rozświetlacz to jest absolutny must have z tej kolekcji. Wygląda po prostu przepięknie, naprawdę jestem zachwycona tym rozświetlaczem i tutaj pewnie też cena to będzie kilkanaście złotych. Gramatura to jest, słuchajcie, czy tutaj jest napisane, ile to ma gramów? Niestety nie. Bardzo serdecznie polecam Wam ten rozświetlacz, daje naprawdę fajną taflę, nie ma zbyt dużej drobinki, tutaj kolor się nie odcina jakoś specjalnie, bo jest to taki kolor takiego nudziakowego złota, więc nie jest ani zbyt chłodny, ani zbyt ciepły, także myślę, że może pasować wielu osobom i myślę, że nawet sam ten rozświetlacz to będzie fajny prezent dla jakiejś fanki błysku, fanki rozświetlenia pod choinkę. Naprawdę bardzo fajny produkt i z chęcią na pewno będę z niego korzystać. Myślę, że na dekolt też nałożony w większej ilości, bo to ja nałożyłam go mało, więc też za bardzo go nie widać. Jeszcze może sobie dołożę, to zobaczymy, czy ten efekt faktycznie będzie większy. Zobaczcie.
Więcej tego rozświetlacza i faktycznie daje takie ładne, ale naturalne zarazem rozświetlenie za niewielkie pieniądze. Także ja Wam serdecznie ten rozświetlacz polecam. Na pewno będzie gościł w mojej kosmetyczce bardzo, bardzo często. Czasem właśnie taka jakaś perełka w kolekcji się trafi, to kupuję ich naprawdę kilka sztuk, na przykład ten olejek, o mam tu pod ręką, bo często go używam, Vitamin Lip Oil, absolutny hit w ogóle w mojej kosmetyczce, uwielbiam ten olejek do konturówki, wygląda przepięknie. Kolejny produkt to była mgiełka i tutaj jeśli chodzi o mgiełkę, to ja faktycznie czuję, że ten makijaż jest taki scalony. Natomiast o trwałości i o przedłużeniu trwałości makijażu myślę, że będę mogła powiedzieć wieczorem. Trochę w tym makijażu sobie pochodzę i zobaczę, jak ten makijaż się utrzymuje na skórze. Na pewno minusem jest atomizer, który moim zdaniem wypuszcza dużo tego produktu i mogą się pojawiać takie gdzieś miejscami kropki na twarzy. Chociaż powiem Wam, że nie widzę na czole tego, gdzie tam mi się za dużo tego psiknęło. Właściwości utrwalające to tak jak już Wam powiedziałam, sprawdzę na pewno za jakiś czas. Jeśli chodzi o pigmenty, to uważam, że jak za tę cenę to bardzo fajny błysk. Ten jaśniutki fioletowy, jeśli lubicie takie kolory, naprawdę myślę, że jest warty uwagi. Coś fajnego takiego do wewnętrznego kącika, jak widzicie, w delikatnym kolorze. Ten na środku powieki to myślę, że już się powiela i też takie odcienie były w poprzednich kolekcjach. Tutaj bardziej na oku, z tego co widzę, wybija się taka srebrna drobina z tego. Jednak na swatchu widziałam bardziej tą taką bazę kolorystyczną, a na oczach widzę, że dużo tej srebrnej drobinki zostało. Także jakbym miała wybierać jeden z dwóch, to wybrałam pewnie ten jaśniejszy, chociaż razem wyglądają naprawdę ładnie. Błyszczyk i tutaj absolutnie jestem pod wrażeniem tego krycia. Przede wszystkim jak nakładałam ten błyszczyk, to czułam, jakbym nakładała po prostu lakier na usta, więc bardzo fajnie ten produkt kryje. Nie trzeba tutaj 10 warstw. Natomiast jeśli ktoś nie lubi takich cieplejszych, bardziej brązowych, karmelowych, takich czekoladowych odcieni, no to chyba się z tym błyszczykiem nie polubi. Natomiast błyszczyk ma jeden minus. Na pewno minusem jest to, że odrobinę się niestety klei. Raczej jest to taki błyszczyk, który pewnie gdzieś tam jednorazowo użyję albo schowam do szuflady, także jakoś tutaj mnie specjalnie ten błyszczyk nie porwał. Także dziękuję Wam za oglądanie tego testu. Mam nadzieję, że ten makijaż przypadł Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy skusicie się na coś z tej kolekcji. Myślę, że ogólnie cała kolekcja sprezentowana komuś pod choinkę naprawdę może być dobrym pomysłem, ponieważ kosmetyki są naprawdę fajne, więc jak za tę cenę, jeśli nie macie dużo pieniędzy, jeśli Wasz budżet to jest na przykład 100 zł czy 70 zł, to myślę, że te produkty możecie spokojnie jakiejś bliskiej osobie sprawić. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego testu i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!